Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na film o moim studiowaniu. Wiem i dużo z Was do mnie pisze na Instagramie, zarówno osób niepełnosprawnych, jak i zupełnie zdrowych, jak moje studia przebiegały, jaki wybrałam kierunek, jaki polecam, czy ekonomia jest fajnym kierunkiem, jak z dostosowaniem wydziału, jak z dostosowaniem akademika. I oczywiście ja na te wszystkie pytania Wam odpowiadałam, ale tak raczej krótko, zwięźle i na temat, ponieważ chciałam podsumować w jednym filmie całe 5 lat mojego studiowania, jak to wszystko przebiegało od początku, czyli od rekrutacji, poszukanie akademika, po zapytania o asystentów, po funkcjonowanie na uczelni. Także w tym filmiku znajdziecie wszystkie odpowiedzi nurtujące Was, mam taką nadzieję przynajmniej. A jeżeli nie, to zawsze pod filmem możecie dodać jakieś kolejne pytania, wtedy postaram się na nie odpowiedzieć. Ok, zaczynajmy. Chciałam jeszcze tutaj tak krótko dodać, że ten film będzie pod kątem mnie jako osoby niepełnosprawnej. Oczywiście będzie też pomocny dla osób, które akurat skończyły liceum lub wybierają się na studia i za bardzo nie wiedzą, co i jak mają poczynić w tym kierunku. Także zaczynam. Na początku zaczęłam od rekrutacji. Oczywiście musiałam wybrać sobie kierunek i z tym miałam problem. I jako osoba niepełnosprawna mamy jeszcze bardziej to wszystko utrudnione, ponieważ pewnie jest część osób, która wie od razu, na jaki kierunek chce aplikować, a ja tutaj nie byłam do końca przekonana, nie wiedziałam, co chcę studiować, a jeszcze w mojej sytuacji, jako osoby poruszającej się na wózku, miałam to utrudnione, ponieważ nie wszystkie wydziały są dostosowane, więc jeżeli jesteś osobą niepełnosprawną, no to przede wszystkim najpierw zajmij się jak gdyby przejrzeniem w internecie, które uczelnie są dostosowane dla niepełnosprawnych, czyli nie mają schodów, mają w środku windy. I tutaj w ten sposób poodpadało tak naprawdę większość uczelni w Szczecinie. Słuchajcie, zostały dwie uczelnie, które były dostosowane. Dwie uczelnie, które mają zajęcia w tych budynkach, nie mają zajęć w jakichś tam innych budynkach, nie trzeba się przemieszczać. No i zdecydowałam się na jedną konkretną uczelnię, no i tam zaaplikowałam na konkretne kierunki. I tutaj jeszcze moja rada, jeżeli macie swój kierunek, który chcecie studiować, to wybierzcie sobie chociaż jeszcze dodatkowy jeden, ponieważ możecie zostać nieprzyjęci na ten kierunek, no i wtedy będzie trochę problemów, no bo wiadomo, są jakieś tam konkretne terminy rekrutacji, no ale też z mojego już takiego doświadczenia wynika, że jeżeli nawet nie dostaniecie się, a wybierzecie ten jeden kierunek, no to też się nie martwcie, bo uczelnie przeprowadzają rekrutację nawet w październiku, naprawdę późno w październiku, kiedy studia już się zaczęły, ponieważ studentów jest coraz mniej, a uczelnie, no wiadomo, mają od studentów, za studentów pieniądze, więc naprawdę rekrutacje są jeszcze późno, późno w październiku przeprowadzane, więc też spokojnie. Jeśli chodzi o rekrutację i złożenie dokumentów na rekrutację, no to oczywiście wiadomo, świadectwo dojrzałości, różne takie inne dokumenty, które będą zawarte na stronach i to możecie złożyć online. Przynajmniej tak było na mojej uczelni i mogłam to tak właśnie zrobić. No to dostajecie odpowiedź, nie wiem, czy to było miesiąc, pół miesiąca, coś takiego. No i potem musicie złożyć dokumenty. Jeśli już chodzi o dokumenty, no to na mojej uczelni trzeba było to zrobić osobiście. I tutaj był może nie tyle co problem, ale jest to już problematyczne, jeżeli studiujecie daleko od domu, a wiecie, że ja studiuję 400 km od domu i to trzeba właśnie złożyć osobiście, więc musiałam w ten sam dzień jechać. No i w ten sam dzień wrócić. Także dokumenty złożyłam i pamiętam bardzo i przy okazji właśnie jak składałam te dokumenty, chciałam się dowiedzieć o akademik. Jeżeli jesteście osobami niepełnosprawnymi, no to o akademik składacie dokumenty osobno. W sensie nie musicie rekrutować wraz z innymi studentami. Pełnosprawni studenci składają zarówno dokumenty jak właśnie na studia, czyli rekrutują, i osobno też składają o przyznanie miejsca w domu studenckim. I to tutaj jest troszeczkę różne, ponieważ jeśli chodzi o studentów niepełnosprawnych, to u nas w Szczecinie zajmuje się tym Biuro Osób Niepełnosprawnych. To znaczy nie rekrutuje wraz z innymi studentami, nie są mi przydzielone punkty za mieszkanie poza domem, czy za jakieś tam inne kryteria, bo tam też są inne brane pod uwagę. Po prostu jest mi przydzielony pokój, wydzielony, jak gdyby wydzielony pokój, bo zazwyczaj są takie wydzielone pokoje dla osób niepełnosprawnych i jeden z nich mi zostaje przydzielony. Także tym zajmujemy się osobno. I to też jest, troszeczkę było w mojej sytuacji niejasne, ponieważ ja myślałam, że to biuro znajduje się na uczelni, a to było w ogóle w akademiku znajdowało się, więc ja tutaj byłam bardzo, bardzo zagubiona, więc nie kierujcie się tym, że takie biuro funkcjonuje na uczelni, zazwyczaj funkcjonuje właśnie w jednym z akademików, jeśli chodzi o Szczecin, więc jeśli tutaj jeszcze raz podsumuję, że osoby niepełnosprawne zazwyczaj rekrutują do domu studenckiego przez Biuro Osób Niepełnosprawnych. I tutaj kolejna sytuacja, którą chciałam wtedy, inaczej informacja może, którą chciałam uzyskać, to mianowicie właśnie chodzi mi o asystentów osoby niepełnosprawnej. Ja wtedy byłam, jakby przyszłam z Polic Byłam, może nie wiem, czy przyzwyczajona, ale wiecie, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do tego, że ktoś za Was coś robi, no to potem stwierdzacie, że tej pomocy potrzebujecie rzeczywiście. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ja sobie nie wyobrażałam, żeby nie mieć asystenta, no wiecie, osoby niepełnosprawnej, w sensie, żeby coś pomóc, że tam może będzie niedostosowane, żeby pomóc się przesiąść, albo no takie różne inne sytuacje, słuchajcie. No i to był bardzo duży problem, ponieważ nigdzie nie mogłam się dowiedzieć tak naprawdę, czy ten asystent jest, czy nie jest. Ja dzwoniłam do biura i tam dowiadywałam się, że Uniwersytet Szczeciński nie przyznaje takiego asystenta, nie oferuje. No bo tak naprawdę, jeżeli idziemy na studia, no to albo sobie sami to zapewniamy, no albo po prostu no nie ma tego asystenta. Także tak ja właśnie z taką informację dostałam, ale na miejscu już dowiedziałam się, że każda osoba niepełnosprawna może mieć asystenta dydaktycznego. A co to znaczy asystent dydaktyczny? To mianowicie jest taka osoba, którą właśnie Biuro Osób Niepełnosprawnych przyznaje, jeżeli oczywiście wyrażacie taką chęć, piszecie takie podanie o taką osobę, no i dostajecie taką osobę, która na przykład jeździ z Wami na uczelnię, pomaga Wam w sporządzaniu notatek, jeżeli macie taki problem. No ogólnie pomaga Wam po prostu w dojazdach, a także właśnie tak osoba, asystent dydaktyczny funkcjonuje, ale też w jednym z szczecińskich akademików, a mianowicie tym pierwszym akademiku kordeckim, tam byli asystenci od 6 bodajże do 15 i od 15 do 22 albo od 14 do 22. Jakoś tak właśnie było i oni pomagali w takich codziennych czynnościach. Więc tam byli asystenci, nie wiem, czy nadal są, ale tam właśnie uniwersytet jak gdyby oferował takich asystentów do pomocy, jeżeli mieliście problem, wiecie, no takich codziennych, takich fizycznych czynnościach. I to było tylko i nadal jest w jednym akademiku, w tym, w którym ja mieszkam, absolutnie nie ma takiej pomocy, jest tylko właśnie w tym jednym, gdzie funkcjonuje Biuro Osób Niepełnosprawnych. Także jest asystent dydaktyczny i jest taki asystent do pomocy w codziennych czynnościach, aczkolwiek nie wiem, czy jest tak wszędzie, czy wszystkie uniwersytety tak właśnie zapewniają taką pomoc. Wydaje mi się, że nie, że to jest dobra po prostu wola uczelni. Więc jeśli chodzi o asystentów, to tak to właśnie wygląda. I nie jest to, i może to też właśnie z tej przyczyny wynika to, że tak mało osób niepełnosprawnych studiuje, ponieważ dużo osób niepełnosprawnych wymaga całodobowej opieki, czyli na przykład przewracania na bok, opieki w nocy, pomocy w nocy, a niestety uniwersytet czegoś takiego nie zapewnia, więc jeżeli sami sobie nie zapewnimy asystentów, no to niestety nie mamy szansy studiować. Jeśli chodzi o opłaty za akademik, pokoje, no to oczywiście nie dostajemy tutaj żadnych ulg, nie ma jakichś ulg dla niepełnosprawnych, więc płacimy normalnie tyle, co każdy inny student. Jeśli chodzi o pokoje i ich przystosowanie, no to właśnie w tym pierwszym akademiku, w którym ja mieszkałam, były pokoje trzyosobowe i dwuosobowe. I one były, ten, w którym ja byłam, był bardzo ładnie dostosowany, był w ogóle wyremontowany, miał piękną, dużą kuchnię na wyłączność, piękną, ogromną łazienkę, no i duży pokój, ale to były trzy łóżka, więc to jednoznacznie, tak wiecie, jakby pomniejszało tą taką sferę własną. A także ja się stamtąd wyprowadziłam po semestrze i nie żałuję. Wyprowadziłam się do mniejszego pokoju. Wiecie, że mam maleńki pokój i maleńką łazienkę, ale czuję się dużo, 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 dużo lepiej. I tam jest dostosowana tak naprawdę tylko łazienka, bo jeżeli ktoś potrzebuje jakoś tak bardzo dostosowany pokój, w sensie jakieś biurka, specjalne łóżka czy kuchnię, no to niestety takich udogodzeń nie ma i trzeba się raczej dostosować do tego, co jest. Więc jeżeli jesteście w takiej ciężkiej sytuacji, takiej fizycznej, jakbym powiedziała, ciężkiej niepełnosprawności, no to niestety jest ciężko. Dużo osób, takich, które ja znam niepełnosprawnych, jak przychodzi do mnie, to powiedziałoby, że nie mogłoby funkcjonować w moim pokoju, bo niestety jest tak bardzo, bardzo mały. Także z tymi pokojami nie jest jakoś super różowo. Jeśli chodzi o dojazdy, to powiem Wam, że ja sobie wybrałam wydział, który miał jakby najlepszy dojazd od mojego miejsca zamieszkania. Ja mieszkam w centrum, więc nie mam problemu. Do przystanków nie mam jakoś bardzo daleko, aczkolwiek wiecie, że ja też przemierzam długie kilometry i dla mnie przejście na przykład, nie wiem, 3 kilometrów to nie jest dużo. Więc ja jeżdżę tramwajami na uczelnię, nie ma problemów, są dostosowane, są niskopodłogowe. Zresztą wydaje mi się, że teraz w każdym mieście, które posiada tramwaj, większość tramwajów jest już niskopodłogowych. Panowie wyciągają te platformy, można sobie normalnie wjechać. Oczywiście zdarzają się problemy, gdzie są jakieś sytuacje, gdzie motorniczy stwarza problemy, no ale to jest no, taka mniejszość, więc jakoś tak bardzo mi to nie przeszkadza, więc dojazd jest. Ja mam na uczelnię około 4 km, więc to nie ma problemu. Jeżdżę tramwajami tak naprawdę tylko zimą. Większość lata i takich ciepłych dni jesiennych jeżdżę po prostu wózkiem, w sensie idę na piechotę, tak mówię.
Także nie ma problemu z dojazdami i tutaj, jeżeli jesteście właśnie niepełnosprawnymi osobami, no to też wydaje mi się, że warto patrzeć na to, gdzie ta uczelnia jest ulokowana. Tak jakby, żeby po prostu była najbliżej Waszego miejsca zamieszkania. Jeśli chodzi o mój wydział, to powiem Wam, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie dostosowany. Nie ma żadnych jakichś takich schodów, jeśli chodzi o wjazd na uczelnię. W nowym budynku są dwie windy, więc też nie ma problemu. W starym budynku jest jedna winda, więc też nie mam problemu z poruszaniem się. Jeśli chodzi o ławki, o dostosowanie sal, no to powiem Wam, że niektóre mają ławki i to jest dosyć wygodne dla mnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jest mi po prostu wygodniej pisać, ale niektóre mają i może niektóre, a nawet nie wiem, czy nie powiedziałabym, że większość ma takie właśnie ławeczki, jak gdyby takie rozkładane i to są wtedy, jak gdyby do każdej ławeczki jest po prostu siedzenie, więc nie ma opcji, żeby wjechać wózkiem. No i ja na przykład, dla mnie nie ma problemu, żebym ja sobie pisała na zeszycie. W sensie kładę sobie torbę, coś twardego, no i potem zeszyt. No to właśnie tak jest, jeśli chodzi o takie niektóre niedostosowania sal, ale w większości na uczelni nie ma żadnych takich problemów, zresztą to też nie jest dla mnie problemem, ale tak mówię, jeżeli byście właśnie się zastanawiali, jak to jest z tymi salami na uczelni, a wiem, że dla niektórych jest to bardzo, bardzo ważne. Jeśli chodzi o obronę, bo też chciałabym to zawrzeć w tym filmie, nie tylko z takiej właśnie perspektywy dostosowania tego wszystkiego, bo wiem, że też mnie dużo osób pytało, jak wygląda obrona, Sylwia, opowiedz. Tak więc powiem Wam, że obrona zależy od tego, jaka jest komisja. Opowiem Wam moje dwie obrony, bo tylko tyle przeżyłam i mam nadzieję, że to będą już wszystkie obrony, bo nie chciałabym chyba więcej. Także ja studiowałam zarządzanie na licencjacie, no i na licencjacie miałam komisję dosyć wymagającą. Studiowałam wtedy zarządzanie, to była katedra organizacji i zarządzania, tak mi się wydaje. No i tutaj byli wykładowcy bardzo, bardzo wymagający. I powiem Wam, że wtedy było, wiadomo, każda obrona jest formalna, ale tam było naprawdę bardzo, bardzo formalnie. Na obronie musieliśmy najpierw przygotować prezentację, zaprezentować, potem każdy stał, oczywiście nie to, że ja nie stałam, ale każdy stał, odpowiadał. Na początku wchodzi się, losuje pytania, trzy pytania, czyli ogólne pytanie do studiów, czyli z całego zarządzania, specjalizacyjne, to były kompetencje menedżerskie, bo akurat to była moja specjalizacja. No i trzecie pytanie było z pracy. Trzecie pytanie zazwyczaj, jeśli chodzi o pracę, jest z rozdziału empirycznego, czyli badań, Waszych badań, ale my dostałyśmy pytanie z drugiego rozdziału, czyli z teorii. Więc, no wiecie, jak piszecie teorię, którą zazwyczaj spisujecie z książek, no to Jest ciężej to po prostu zapamiętać. No a jeżeli piszecie badania, no to to są wasze badania, wasze wyniki, więc wiecie mniej więcej co powiedzieć, więc trochę nas tym, że nie zadali nam pytania z trzeciego rozdziału, tylko z drugiego, zaskoczyli. No i ogólnie było bardzo formalnie, obrona trwała 45 minut, każda osoba 45 minut była pytana. Z każdych pytań zostało zadane dodatkowe pytanie, no i powiem Wam, że byłam wtedy bardzo, bardzo zestresowana. No ale co do czego, oczywiście każdy się obronił na piątki i nie było problemu, więc jeżeli się denerwujecie, no to nawet jeżeli macie taką naprawdę taką jak ja obronę, bardzo, bardzo taką ciężką, no to się nie przejmujcie, bo obrona to w większości jest tylko formalność. I tutaj dla pocieszenia powiem Wam, że na uczelni, czyli na mojej uczelni, na Uniwersytecie Szczecińskim, w historii była tylko jedna osoba, która nie zdała obrony. Także <laughs> jeżeli macie obronę, jeżeli, nie wiem, niedługo za rok będziecie mieli, to się nie przejmujcie, bo na pewno zdacie. Jeśli chodzi o pytania, to dostajecie je wcześniej, zagadnienia. Ja na licencjacie miałam chyba ponad 30, teraz też miałam coś około 30. Jeśli chodzi o magisterkę, no to oczywiście tutaj już, znaczy było trochę inaczej, bo też byłam już w innej katedrze, no bo teraz studiowałam ekonomię, no ale też panie były zupełnie inne. A mianowicie obrona, wiadomo, była formalna, no ale każdy mógł sobie siedzieć i obrona była bardziej, też oczywiście było losowanie, ale obrona była bardziej w takiej wersji rozmowy, słuchajcie. A więc była taka bardzo, nie była aż taka po prostu stresująca, a wiadomo, jak się mniej stresujemy, to też taka forma rozmowy bardziej nas relaksuje i tak wiecie, no ciężko powiedzieć mi, jak mam to opisać, ale nie zastanawiamy się, nie denerwujemy się, wiecie, jak się denerwujemy, to zaraz czegoś zapominamy, myślimy, że się pomylimy i ona bardziej idzie płynnie, wiecie, w formie rozmowy, więc taka obrona naprawdę była bardzo, bardzo fajna i super wspominam tę rozmowę, była taka, tą rozmowę, tą obronę w formie rozmowy. Była taka, no taka sympatyczna, po prostu tak miło ten czas minął, no i obrona trwała około 15 minut na osobę, także naprawdę bardzo, bardzo fajnie, no i ta magisterka tak bardzo szybko, jeśli o obronę chodzi, przeszła. Więc tak właśnie wyglądały te dwie moje obrony. No zależy po prostu na kogo traficie, ale nie ma co się zrażać, nie ma co się stresować, bo naprawdę mówię Wam, że większość osób, no 99%, no nawet 100, no bo w sumie to tylko była jedna osoba w historii Uniwersytetu Szczecińskiego, która nie zdała. Także nie ma problemu, jeżeli macie już napisaną pracę, jeżeli macie już ją wydrukowaną, przeszła przez antyplagiat, to nie macie się czego przejmować i na pewno zaliczycie. Więc słuchajcie, taka była moja historia studiowania.
5 lat na Uniwersytecie Szczecińskim. Powiem Wam, że nie żałuję. Na początku, jeśli chodzi o taką, myślę, że na początku to dla każdego jest trudne, jak i dla osoby niepełnosprawnej, jak i dla zdrowej, ale wydaje mi się, że no zawsze my jednak będziemy mieć troszeczkę więcej utrudnienia, no bo jednak napotykamy więcej problemów na drodze. Powiem Wam, że na początku było bardzo ciężko, było bardzo ciężko mi się zaklimatyzować. Jak poszłam do akademika, to myślałam, że nikogo tam nie poznam w ogóle, że nikogo nie będę znała. Wszyscy byli dla mnie obcy. A teraz czuję się tam zupełnie jak w domu. Także powiem Wam, że początki zawsze są ciężkie, trudno się zaklimatyzować, ale naprawdę niczego nie żałuję i uważam, że każdy z nas powinien przeżyć studia, bo to jest bardzo, bardzo fajny okres w życiu i mija bardzo szybko. No i mieszkanie w akademiku to też jest taki super klimat, naprawdę to jest coś fajnego, to jest naprawdę fajna, fajna sprawa, akademiki są bardzo fajne. Także tak wyglądała moja historia, która się skończyła 6 lipca. Czekam na Wasze historie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie mojego studiowania, to piszcie koniecznie na dole, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!